B M W zaprezentowało nową generację jednego ze swoich najważniejszych modeli, a więc serii pięć. Auto będzie występować w kilku wersjach napędowych, począwszy od benzyny przez silniki wysokoprężne, hybrydy, hybrydę plug-in oraz wersji całkowicie elektrycznej, która dziś stoi obok mnie i zgodnie z nazewnictwem B M W jest to i pięć. Topowa odmiana M sześćdziesiąt, sześćset jeden koni mechanicznych, prawie osiemset niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Coś po prostu imponującego. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests, a zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki. Stylistyka nowej serii pięć została diametralnie odmieniona i przystosowana do najnowszego stylu marki, a więc bardzo wyraźne przetłoczenia, proste linie, nerki na szczęście wciąż poziome, są podświetlane podobnie jak w innych najnowszych modelach. I pięć ma nerki wypełnione w naszym egzemplarzu w kolorze czarnym. Kamera nie jest idealnie na środku, prezentuje się to dość nietypowo. Niżej znajdziemy wielki prostokąt, a pod nim radary od systemów bezpieczeństwa. Na boku w topowej odmianie znajdziemy emblemat M, pomimo że nie jest to prawdziwe M. Odmieniony znaczek B M W z niebieską obwódką, a także zderzak, który w wersji M sześćdziesiąt wygląda bardziej agresywnie, z wieloma wlotami powietrza, wyraźnymi przetłoczeniami na bokach, prawdziwe przeloty powietrza. Światła oczywiście w technologii L E D, są to światła matrycowe, prezentują się bardzo dobrze, jednak w odróżnieniu od innych generacji tego modelu nie znajdziemy już takich oczek, mamy takie pionowe paski na bokach, a poziome niebieskie są nieco niżej, nieco mniej widoczne. Jednak gdy podejdziemy do tego samochodu, prezentuje się to naprawdę fantastycznie. Jeśli chodzi o linię boczną pojazdu, auto jest bardzo masywne, ponad pięć metrów długości, rozstaw osi niemalże dokładnie trzymetrowy, brakuje zaledwie pięciu milimetrów. Wciąż wiele wyraźnych przetłoczeń, ostrych linii, na dole czarne wykończenie w topowej odmianie M sześćdziesiąt, na boku oznaczenie M, lusterka również z serii M Performance wykonane z włókna węglowego. W naszym egzemplarzu czarne obramowania szyb. Klamki są teraz płaskie, prezentują się znacznie lepiej niż w poprzednich generacjach serii pięć. Felgi w naszym egzemplarzu z serii M Performance w rozmiarze dwudziestu cali. Bardzo ciekawy wzór z taką imitacją litery M lub W. Oczywiście czerwone zaciski hamulcowe i smaczkiem stylistycznym, jeśli chodzi o najnowszą generację z serii pięć, jest dodatkowe oznaczenie pięć na słupku C. Jeśli chodzi o tył, auto również zostało bardzo mocno odmienione i design bardziej przypomina najnowszą generację z serii siedem. Największą zmianą są oczywiście światła, które teraz są węższe. Oczywiście są one w technologii LEDowej. Zderzak w topowej wersji M sześćdziesiąt jest odmieniony z czarnym wykończeniem, minimalnym dyfuzorem, a centralnie znajdziemy dodatkowe oświetlenie, a więc światło tylne przeciwmgielne i światła cofania. Na klapie bagażnika w topowej odmianie mamy spoiler, który w naszym egzemplarzu dodatkowo jest wykonany z włókna węglowego. Jest to oczywiście opcja w tym samochodzie. Na boku po prawej stronie oznaczenie M sześćdziesiąt, po lewej i pięć, a centralnie emblemat B M W z niebieskim wykończeniem. Sama klapa bagażnika bardzo prosta, wciąż wyraźne przetłoczenia, a jeśli chodzi o bagażnik, pojemność to czterysta dziewięćdziesiąt litrów, klapa oczywiście unosi się elektrycznie, a w środku po pierwsze dość duży otwór. Nie jest idealny, ponieważ mamy minimalny próg załadunkowy, jednak jest on tak plastikiem obudowany, a więc nic nam nie powinno się uszkodzić. Bagażnik jest bardzo głęboki, choć, choć na obrazie myślę, że nie jest to aż tak widoczne. Pod podłogą znajdziemy dodatkowy schowek, na przykład na przewody. Na boku apteczka, która jest na rzep, więc nie powinna nam się przemieszczać. Po lewej stronie zestaw naprawczy, również jak najbardziej w porządku. Mamy haczyk po jednej, jak i po drugiej stronie. Oświetlenie jest w technologii LEDowej centralnie, a także znajdziemy specjalne rączki do otwarcia foteli. Jednak, jak widzicie, tylna klapa się nam nie złożyła, a więc musimy zrobić to ręcznie. Coś nam tutaj nie wyszło. Spróbujmy z drugiej strony, aby Wam to zaprezentować. Udało się. I jak widzicie, znajdziemy bardzo wyraźny próg załadunkowy, więc pakowanie naszych rzeczy nie będzie tak proste, jak mogłoby być. Sporą wadą jest fakt, że oparcia tylnej kanapy nie składają się automatycznie, co powinno być standardem w B M W serii pięć.
I witam Was we wnętrzu nowego B M W i pięć. Włączmy cały ten system. Standardowo trzy kliknięcia guzikiem start, aby uruchomić moduł diagnostyczny i wszystko nam się uruchomiło na postoju. Wnętrze, jak widzicie, jest zupełnie odmienione i pierwsze wrażenie, gdy na to wszystko patrzymy, jest naprawdę imponujące, ponieważ to naprawdę jest udany projekt. Wszystko do siebie pasuje. Jest dużo przetłoczeń, wielowarstwowa deska rozdzielcza, włókno węglowe. W tym miejscu mamy fantastyczne podświetlenie i bardzo mi się podoba, że to się bardzo ładnie scala z centralnym panelem od nawiewów. Dwa wielkie wyświetlacze, do czego B M W zdążyło nas już przyzwyczaić w swoich modelach. Kierownica bardzo duża, masywna, świetnie leży w dłoniach. Oczywiście seria M, a więc wykończenie nieco inne, dodatkowe trzy kolory, oznaczenie M. Tunel środkowy bardzo masywny. Dwa miejsca na telefony, jednak tylko jedno z tych miejsc ma ładowanie indukcyjne. Dwa miejsca na napoje, ukryte porty U S B C. Konsola środkowa, klasyczna dla B M W, czyli wielki panel po prawej stronie z opcjonalnym diamentowym wykończeniem, wybierak kierunku jazdy, przycisk włączenia, wskaźnik skrzyni biegów, hamulec ręczny, skróty do najważniejszych funkcji. Wszystko mamy pod ręką, łącznie z trybami jazdy, których jest bardzo dużo. Oczywiście jest indywidualny, sportowy, jest efficient do jazdy eco, expressive, która kilka rzeczy zmienia, zaraz Wam to pokażę. Relax, Digital Art, czyli tryby jazdy znane z innych modeli B M W, jak na przykład B M W i siedem, które już Wam na tym kanale prezentowałem. Fotele. Kolor oczywiście to kwestia gustu, jednak wyglądają bardzo dobrze. Mają podgrzewanie, wentylację, trzymanie boczne, regulowane zagłówki. Naprawdę udany projekt i również podczas jazdy są one niesamowicie komfortowe i dobrze trzymają bocznie. Podłokietnik podwójnie dzielony standardowo dla B M W. W tym miejscu mamy dodatkowe gniazdko dwanaście woltów. Wykończenie na najwyższym możliwym poziomie, nic nie skrzypi, jest jak najbardziej w porządku. W drzwiach miejsca jeszcze dodatkowe na napoje. Można się przyczepić, że tunel środkowy jest ogromny. Nie mamy w tym samochodzie żadnej fizycznej skrzyni biegów. To wszystko jest po kablach, jednak cały ten tunel jest zabudowany, nie mamy żadnych dodatkowych schowków. Dość dziwne. Jeśli chodzi o sam wyświetlacz, tutaj oczywiście mamy najnowszy system iDrive i jest on po małych modyfikacjach, a więc w B M W i pięć debiutują nowe rzeczy, jak na przykład Air Console i możemy włączyć sobie gry, co jest ciekawym rozwiązaniem, szczególnie gdy jest to samochód elektryczny i będziemy troszeczkę czasu spędzać na ładowarkach. A więc możemy sparować nasz telefon. Nie mamy tutaj żadnych kontrolerów, to nie jest Tesla, gdzie musimy sparować kontroler od PlayStation pięć. Wystarczy, Że zeskanujemy kod Q R, włączy nam się strona internetowa w naszej przeglądarce, wszystko się ze sobą sparuje i możemy grać w gry. Mamy tego do wyboru bardzo dużo. Czas reakcji jest fantastyczny. Możemy grać zarówno w gry single player, jak i multiplayer. Jeśli będziemy jechać z innymi osobami, możemy się połączyć i na przykład możemy się pościgać. W Burning Rubber pięć R. Ciekawe jest to, że pierwsza gra, która się uruchamia, jest z niesamowitą ilością przemocy. Ciekawe. Myślę, że to nie do końca jest zgodne z polityką B M W, ale prawdopodobnie robił to jakiś podwykonawca. Poprzez ten wyświetlacz zarządzamy całym samochodem i jak widzicie, tych funkcji jest bardzo, bardzo dużo. I jak widzicie na samym dole również możemy oglądać YouTube. Więc aby znaleźć dane funkcje samochodu, musimy troszeczkę w tym samochodzie pogrzebać. Musimy się tego menu nauczyć. Oczywiście jeśli chodzi o łączność ze smartfonem, Android Auto i Apple CarPlay oczywiście bezprzewodowo i na dobrą sprawę w tym samochodzie jest łączność tylko i wyłącznie bezprzewodowa. Gdy podłączymy przewód, nie uruchomimy Android Auto czy Apple CarPlay, podobnie jak w innych modelach B M W. Za kierownicą wyświetlacz, który możemy personalizować, możemy włączać różne funkcje i bardzo, bardzo przyjemną funkcją jest tak zwany horyzont zasięgu, co w przypadku samochodu elektrycznego niesamowicie użyteczną funkcją, ponieważ nie widzimy tylko zasięgu dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. Auto pokazuje nam również, że minimalnie, jadąc szybciej, sprawniej, przejdziemy sto czterdzieści pięć kilometrów, a jeśli będziemy jechać wolniej, spokojniej, nawet trzysta piętnaście w tym momencie. Ta funkcja występuje we wszystkich samochodach elektrycznych B M W i jak podkreślałem wielokrotnie, mam nadzieję, że takie rozwiązanie trafi również do konkurencji, ponieważ jest to świetny wskaźnik, abyśmy bardziej dokładnie wiedzieli, ile możemy spodziewać się, że nasz samochód jeszcze przejedzie. Jeśli chodzi o ilość miejsca, na nogi jak najbardziej w porządku. Tunel jest dość wysoki, jednak myślę, że jak najbardziej ok. Na wysokość jeszcze mam dużo luzu, więc myślę, że osoba metr dziewięćdziesiąt pięć spokojnie zmieści się w tym samochodzie, być może nawet dwumetrowa. W naszym egzemplarzu mamy ogromny panoramiczny dach, prezentuje się to fantastycznie, a także opcjonalny system Bowers and Wilkins, który gra po prostu pierwsza klasa. Całościowo projekt imponujący, naprawdę mi się to podoba. Trzeba się przyzwyczaić do niektórych rzeczy, jak regulacja mocy nawiewu poprzez panel dotykowy i przestawianie kierunku nawiewu poprzez takie odstające elementy, jednak całościowo wypada to naprawdę bardzo dobrze.
W drugim rzędzie siedzeń najnowszej generacji serii pięć lub mówiąc prościej B M W i pięć, jeśli chodzi o nasz dzisiejszy egzemplarz, zmieniło się kilka detali, aby było jeszcze bardziej nowoczesne. Ilość miejsca nad głową, siadając całkowicie poprawnie, mieszczę się tutaj niemalże na styk. Ilość miejsca nogi, powiedziałbym, w porządku. Możemy schować nasze stopy pod fotel. Oczywiście fotel jest ustawiony w tym momencie pode mnie. W oparciach foteli mamy dodatkowe porty U S B oraz specjalne mocowania na dodatkowe akcesoria, podobnie jak na innych najnowszych generacjach modeli B M W. W tunelu środkowym zadebiutował wyświetlacz do sterowania klimatyzacją, a więc teraz za pośrednictwem tego wyświetlacza ustawiamy podgrzewanie foteli, moc nawiewu, temperaturę. Mamy również dwa porty U S B. Same nawiewy są nieco wyżej i również jeszcze możemy dodatkowo je otworzyć lub zamknąć. Oczywiście mamy podłokietnik, dość twardy bym powiedział, dwa miejsca na napoje. Cały ten element, całe to siedzenie się otwiera i mamy dostęp do bagażnika, jeśli byłaby taka potrzeba lub aby przewozić dłuższe przedmioty, jak najbardziej w porządku. Mały schowek w drzwiach, skrajne miejsca mają izofiksy, jest również oświetlenie w technologii L E D-owej, dotykowe przyciski reagują dość średnio, nie ma takiej wibracji, że na pewno coś uruchomiliśmy i zapala się to również taką animacją, więc może wystąpić sytuacja, że klikniemy jeszcze raz, bo nie mamy pewności, że ta lampka się zapaliła, więc ją zgasimy, więc musimy kliknąć trzeci raz. Niezbyt do końca przemyślane, mam nadzieję, że zostanie to poprawione, jednak drugi rząd siedzeń nowego B M W i pięć czy najnowszej generacji serii pięć wypada naprawdę bardzo dobrze. I witam Was zza kierownicy nowego B M W i pięć w topowej odmianie M sześćdziesiąt. Auto napędzane jest przez dwa silniki elektryczne o łącznej mocy sześćset jeden koni mechanicznych i siedmiuset dziewięćdziesięciu pięciu niutonometrach maksymalnego momentu obrotowego. Napęd oczywiście przekazywany jest na wszystkie koła. Jeden silnik jest z przodu, drugi silnik jest z tyłu. A jeśli chodzi o osiągi, czas od zera do setki to zaledwie trzy i osiem dziesiątych sekundy. Prędkość maksymalna ograniczona jest elektronicznie do dwustu trzydziestu kilometrów na godzinę. I oczywiście tradycyjnie sprawdźmy, co ten samochód potrafi. Przełączmy się w tryb sportowy. Podświetlenie auta automatycznie zmieni nam się na kolor czerwony. Prezentuje się to po prostu genialnie. Przełączmy się w drive. Uruchommy boost.
Bardzo sprawnie. Myślałem, że nieco bardziej wciśnie mnie w fotel, jednak wciąż efekt jest po prostu genialny. Bateria o pojemności osiemdziesiąt jeden i dwa dziesiąte kilowatogodzin ma pozwalać przejechać tym samochodem ponad pięćset kilometrów na jednym ładowaniu. A średnie zużycie energii ma wynosić pomiędzy osiemnaście a dwadzieścia jeden kilowatogodzin na każde sto kilometrów. Do tego oczywiście za chwilę przejdziemy. Najpierw pomówmy, jak tym autem się jeździ. Co muszę przyznać, to auto prowadzi się po prostu fantastycznie. Ten dźwięk oczywiście można wyłączyć. Można również włączyć nieco przyjemniejszy dźwięk. Jeśli przełączymy tryby jazdy na Expressive, a tutaj źle nam wykrywa ograniczenie prędkości. Tu jest dziewięćdziesiąt, proszę pana. Jak włączymy tryb Expressive, brzmi to po prostu genialnie. Jeśli chodzi o prowadzenie, auto trzyma się drogi genialnie, wręcz wcale nie wychyla się na zakrętach. Auto ma dodatkowe stabilizatory, które mają za zadanie trzymać ten samochód dokładnie tak, jak powinien. Przełączmy się jeszcze raz w tryb sportowy. Skręćmy na naszą zawiłą drogę testową i teraz, gdy jedziemy nieco sprawniej, <laughs> auto jedzie jak przyklejone. Coś, coś po prostu niesamowitego. Osiągi wręcz genialne, prowadzenie fantastyczne, układ kierowniczy perfekcyjnie przekazuje nam informacje, co dzieje się z przednimi kołami. Jestem wręcz pod wrażeniem, co udało się zrealizować inżynierom B M W, projektując ten samochód w jego topowej odmianie M sześćdziesiąt. Aż jest on po prostu fantastyczny do codziennej jazdy. Kierownica masywna, świetnie leży w dłoniach. Coś po prostu genialnego. Tym autem można się bawić po prostu bez końca. <laughs> Ale dobrze, wjeżdżamy w teren zabudowany powoli, więc przełączmy się już w standardowy tryb jazdy. Możemy ten dźwięk oczywiście wyłączyć, tak jak mówiłem wam wcześniej, gdy przeklikamy się przez to menu, co jest bardzo bezpieczne podczas jazdy. Mamy taką opcję jak Iconic Sounds, możemy tę funkcję wyłączyć. W tym miejscu mamy również możliwość wyłączenia lub włączenia Lane Assist oraz systemu ostrzegania o przekroczeniu ograniczenia prędkości. I jeśli Was interesuje, do tej funkcji jest specjalny skrót w tym samochodzie, więc jeśli chcecie być jak stereotypowi kierowcy B M W, to wystarczy przytrzymać przycisk Set na kierownicy i ograniczenie, ostrzeżenie o przekroczeniu prędkości zostanie zdezaktywowane. A więc samochód nie będzie Wam pikał, jeśli będziecie jechać troszeczkę sprawniej niż powinniście. Co może być przydatne, ponieważ ten system nie jest idealny i czasem ograniczenia prędkości troszeczkę niepoprawnie rozczytuje, a więc możemy wyłączyć ten pikający komunikat, jeśli by nas po prostu irytował. Jeśli chodzi o zawieszenie, jest one zestrojone bardzo twardo, tak jak powinno być w samochodzie stricte sportowym. sześćset jeden koni mechanicznych, osiemset niutonometrów. To jest auto, które jest i będzie dużo szybsze i sprawniejsze niż B M W M pięć. I nawet gdy powstanie nowa generacja B M W M pięć, to wciąż ten samochód w tej odmianie myślę, że będzie dużo ciekawszym wyborem dla kogoś, kto będzie poszukiwał samochodu stricte bardzo szybkiego oraz oczywiście praktycznego, ponieważ jest to wielki, pięcioosobowy sedan, rodzinny samochód, który sprawdza się po prostu genialnie, również w odmianie elektrycznej, ponieważ w aucie mamy ogromną baterię. No, może nie jest tak duża jak na dzisiejsze standardy, gdzie producenci już instalują baterię o pojemności ponad stu kilowatogodzin, również B M W, jeśli chodzi o model i siedem. Jednak w tym samochodzie mamy ładowanie mocą do dwustu pięciu kilowatów. Mi udało się maksymalnie osiągnąć moc ładowania sto pięćdziesiąt sześć kilowatów na ładowarce. Jednak oczywiście trzeba uwzględnić krzywą ładowania i w tym samochodzie działa to naprawdę bardzo dobrze, ponieważ w tym samochodzie, ładując go już ostatnie kilowatogodziny, cały czas mamy moc ładowania na poziomie około stu kilowatów, więc trwa to naprawdę krótki czas. Według B M W od dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent jesteśmy w stanie naładować się w trzydzieści minut. Wynik może nie jest imponujący, rewelacyjny, jednak wciąż naprawdę bardzo dobry. Jeśli chodzi o ceny nowego B M W i pięć, to aktualnie polski cennik zaczyna się od kwoty pół miliona złotych za wariant M sześćdziesiąt. Taka odmiana jak nasza z dodatkami to jest około sześćset czterdzieści tysięcy złotych, a więc cena już nie tak bardzo przyjemna dla naszego portfela, jednak to, co potrafi ten samochód, a więc po prostu jedziemy sobie drogą, potrzebujemy coś nagle wyprzedzić, trzymamy guzik i uff, <clears throat> odjeżdżamy. Nawet gdy nie wciśniemy przycisku boost, to jadąc na przykład sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i potrzebujemy nagle przyspieszyć, Efekt nie jest tak dobry, <laughs> tak wciąż naprawdę wciska w fotel. Jednak gdy przytrzymamy przycisk boost, zróbmy to jeszcze raz. <laughs> Coś niesamowitego. Auto jest genialne, ma wiele ciekawych rozwiązań. Widać, że B M W idzie do przodu, jeśli chodzi o swoje samochody elektryczne. Auto jest genialnie wykonane. Czuję się tutaj niesamowicie przyjemny, otoczony tym wszystkim. Podróżowanie tym autem jest po prostu nieziemsko komfortowe. A w dodatku mamy ogromną moc, możliwość wyprzedzenia wszystkich zawsze, jeśli byłaby taka potrzeba. Realny zasięg na poziomie spokojnie czterysta do czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Jeśli będziemy jechać dużo spokojniej, to bez najmniejszego problemu przejdziemy tym autem ponad pięćset kilometrów na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o realne zużycie energii, to przeklikamy się przez menu i wybierzemy funkcję o nazwie o tej. Od ładowania, a więc na dystansie w tym momencie pięćdziesięciu dwóch kilometrów, średnie zużycie energii to dwadzieścia cztery i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Jednak samochód wciąż nie był za bardzo oszczędzany, niemalże cały czas jechał około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Poszukiwałem lokalizacji na sesję zdjęciową, a więc auto nie poruszało się zbyt wolno, nie było również jakkolwiek w ruchu miejskim. A jeśli chodzi o dane fabryczne, a więc od nowości tysiąc dwieście osiemdziesiąt kilometrów, dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte kilowatogodziny. Widać, że poprzedni użytkownicy tego samochodu również nie oszczędzali tego samochodu. Jednak bądźmy szczerzy, kupując taki samochód topowej wersji, z założenia nie będziemy go oszczędzać, będziemy korzystać z możliwości tego samochodu. Jest czym się bawić. Więc takie realne zużycie na poziomie dwudziestu siedmiu kilowatogodzin jest jak najbardziej do przyjęcia, a więc około trzysta kilometrów na jednym ładowaniu. Oczywiście może być dużo mniej, spokojnie możemy zejść poniżej dwudziestu kilowatogodzin, a nawet dziewiętnastu, więc wciąż wyniki nie są tak dobre jak w przypadku Tesli Model S, jednak naprawdę bardzo dobre. Jeśli zastanawiasz się nad zakupem sedana elektrycznego, to B M W i pięć jest genialnym wyborem, ponieważ samochód jest niesamowicie komfortowy, fantastycznie wyciszony, genialnie po prostu trzyma się drogi, mając również fantastyczne osiągi w topowej wersji. Cena jest dość wysoka, jednak otrzymujemy naprawdę bardzo dużo. I nie jest to tylko elektryczny sedan, tylko jest to prawdziwy sportowy samochód. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat B M W i pięć M sześćdziesiąt w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!